Witam Was wszystkich serdecznie. Z racji tego, że moje wędkarstwo idzie w stronę karpiowania i mój czas jest bardzo ograniczony do tego, że mogę spędzać czas tylko głównie w nocy, dlatego musiałem się zaopatrzyć w namiot. Ale nie wiedziałem jaki. Mój budżet to był 1000 zł i tak naprawdę były dwa do wyboru. Był ten z Anacondy i ten od Mikado. Wybrałem ten, czyli Anacondę. Dlaczego wybrałem Anaconda, a nie Mikado? Tak naprawdę to nie miałem, po pierwsze, to był mój pierwszy, to jest moja pierwsza styczność z namiotem, jakimkolwiek karpiowym, dlatego nie mogę się też wypowiedzieć o wszystkich i dlaczego ten jest super, bo ja go wybrałem, tylko to, co sobie poczytałem, to, co sobie sam wywnioskowałem. Biorę Anacondę z tego względu, że mnie osobiście ta marka jako marka karpiowa bardziej przekonuje no sama marka, że to jest bardziej marka karpiowa niż Mikado, a po drugie w Mikado nie spodobało mi się to, że tam chyba te jedno żeberko było mniej i te zdjęcie właśnie, co teraz widzicie, no to mnie jakoś bardzo odstraszyło, wydało mi się to lekką tandetą, dlatego wybrałem Anacondę. Nagrywam ten film, recenzję o tym namiocie, bo nie znalazłem nigdzie żadnego takiego właśnie filmu. Zawsze same są reklamówki przez sponsorów, gdzie nie jest wszystko pokazane, dlatego ja Wam wszystko pokażę teraz. Mnie jako użytkownika pół roku go użytkuję i teraz właśnie muszę go wysuszyć. Mamy słoneczko, muszę go wysuszyć po ostatniej zasiadce, gdzie mocno lało i zaraz go właśnie rozłożę i Wam pokażę, co mnie zdziwiło, czego mi brakuje i jak on wygląda.
Your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. There's another dare. Lights are out and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. There's another dare. One other thing I dare.
Pierwsze może zacznijmy od samej torby. Sama torba ma fajną taką kieszonkę. Może mocno się ją otwiera. Tu bardziej bym powiedział, że ona jest na śledzie. Ja jej jeszcze nie używam, ale jest dosyć pojemna. Sama torba wydaje mi się lekko za mała. Zobaczcie po otworzeniu, jak to się wszystko wysypuje. No rzadko kiedy jest tak, że się to ładnie wszystko uda złożyć, jak jest fabrycznie złożone.
I gdy pierwszy raz otworzyłem ten namiot, ku mojemu zdziwieniu nie było instrukcji, ale naprawdę ona jest niepotrzebna. Pierwsze rozłożenie, zaraz Wam pokażę jeszcze, o co chodzi, jest dosyć gładkie, wszystko jest ładnie, równo, ale kolejne złożenie, jak namiot już jest brudny, gdzieś się nam piaskiem zapcha, już jest wtedy trudno go złożyć. Ale już zaraz Wam pokażę, o co chodzi. W komplecie mamy podłogę, to są rozporniki, tak to nazwijmy, i fantastyczne śledzie, słuchajcie. Moje są już dosyć brudne, ale naprawdę piekielnie dobrze trzymają. Dobra, przejdźmy do samego namiotu. Widzicie, o, to jest cały namiot. Dobra. Tak się prezentuje namiot wyciągnięty z worka. I teraz najważniejsza sprawa. Jeśli ktoś ma dobrą pamięć, to niech sobie zapamięta, jak składa później do worka namiot, bo to jest dosyć ważne, bo musimy wiedzieć, z której strony mamy drzwiczki. Ja oczywiście nigdy nie pamiętam, ale jest jeden taki mankament, że jak nie wiemy, z której strony drzwiczki mamy, łatwo to zauważyć. Ale rozłóżmy najpierw namiot. Na dół i hop, hop, z drugiej strony hop i hop. I dobra. U mnie drzwiczki ładnie widać z tej strony, bo ja już sobie mniej więcej wiem, jak to pakować. Ale jeśli nie wiemy, z której strony drzwiczki są, tu jest logo Anakondy. One musi być zawsze po prawej stronie namiotu. Jeśli jest po prawej stronie namiotu, no to wiemy, że jesteśmy przodem do drzwiczek. Dobra, przechodzimy do najmniej przyjemnej sprawy w namiocie, czyli zobaczcie sobie, to chodzi na gumkach i to trzeba włożyć. Każdy jeden trzeba włożyć męską w żeńską końcówkę, to znaczy tak, męską w żeńską. I pierwsze 4, 3 idą bardzo łatwo. To jest nawet nie ma co się tutaj... O, zobaczcie, że nawet one się same nawet przez tą gumkę wprowadzają. Ale przy ostatnim są już problemy. Następnie mamy 3. Zobaczcie, też już samo wskoczyło. O, tu jednego trzeba poprawić. Hop. Ważne, żeby zapamiętać, że takim garbem musi być tak samo z tej strony, bo jeśli mamy taką eskę zrobioną, często się to zdarza, namiot będzie się ciężko nam rozkładał z tamtej strony, ciężko nam będzie włożyć. On się pod napięciem wyprostuje, ale jest ciężej. Teraz sobie naciągamy namiot mniej więcej w ten sposób. O, zobaczcie, widzicie? Już mi się to obróciło.
I teraz najgorsze, trzeba włożyć jedno w drugie. Pierwsze wchodzi ładnie. Drugie, tu trzeba użyć siły. O, weszło. I ostatnie. Dobra, weszło. Namiot mamy praktycznie złożony. Teraz daszek. Daszek musimy sobie pociągnąć w tamtą stronę. Widzicie, jak się składa daszek. Trzeba go dać do góry. Wsadzamy w ten trzpień i z drugiej strony to samo. Teraz z drugiej strony musimy sobie, o, zobaczcie, jak naciągam. Najlepiej dobrze na kolanku je zrobić i wkładamy tu w końcóweczkę. I ostatnia czynność. Mamy linkę przyczepioną do jednej strony namiotu i tu powinny być, o, i jest taki trójkącik i w tej trójkącik zapinamy, to nam robi taki ładny, ładny łuk naszego namiotu. Trzeba namiot podnosić. Teraz bierzemy te patyczki i zobaczcie, one mają tu takie wycięcia, czyli one pasują w ten sposób do siebie. To jest no na intuicję wszystko, no ale może ktoś nie wiedzieć. Zaczynamy od najmniejszego, czyli od daszku. Łapiemy słup, wpinamy, odblokowujemy i naciągamy namiot. O. I tyle. Bierzemy kolejną. Tu mamy, zobaczcie, mam taką końcówkę i taką. Z racji tego, że tu gdzie trzymam paluszkiem, wam pokazuję, mam taką końcówkę, no to muszę wziąć tą. Wpinam teraz jedną w drugą. Otwieramy przycisk. Zmuszę zmienić kijek, bo nie ten wziąłem, ale ta sama zasada. Wpinamy, podnosimy namiot, otwieramy, naciągamy, naciągamy i przyciskamy. Ok. Kolejną końcóweczkę bierzemy i w ten sposób składamy namiot. I znowu wpinamy obok tu ten trzpień, który macie właśnie na zbliżeniu, i naciągamy. Hop. I ostatni. I tu warto, ja jestem na ogródku, dlatego no tu mam dużo miejsca. Warto sobie wziąć tutaj jednego śledzia, bo jak podnosimy ostatnią sekcję, wpinamy. Tu na dole mamy takie małe kółeczko. I w te kółeczko wkładamy nasz pień, nasz kijek i naciągamy Delikatnie kładąc sobie w ten sposób i już nie z całej siły, delikatnie naciągamy. I teraz warto sobie od razu zabezpieczyć jednym śledziem, dlatego żeby namiot, no jak mamy otwartą przestrzeń, może nam się po prostu wykopyrtnąć w drugą stronę, jak pójdziemy po śledzie. A już mamy zamocowane, także już praktycznie namiot mamy rozłożony. Dobra, ja z racji tego, że jak już wspomniałem, jestem na ogrodzie, nie potrzebuję sobie dziurawić trawnika. Bierzemy, ja biorę sobie, tak samo wy robicie po kolei. Od tyłu boki łapiemy w te kółeczko i wpinamy. To samo robimy z tej strony. Następnie zobaczcie, tutaj mamy do naciągania takie haczyki. I zobaczcie, co się stanie, jak ja pociągnę. Widzicie? Się robi banan. Dlatego ja sobie zawsze później poluźniam i przede wszystkim na tym, dlatego mówiłem, żeby nie mocno, jak już mamy zabezpieczone, lekko sobie poluźnić i zobaczcie, że już nam dochodzi. I tak samo z tej strony musimy ładnie, to samo z tej strony musimy ładnie ponaciągać. I słuchajcie, namiot mój już stoi. Normalnie już bym go tak zostawił, bo potrzebuję, żeby tylko wysechł. Ale wam pokażę właśnie, co jest fajne i co jest do dupy i czego mi brakuje. Przede wszystkim na pewno fajnie, że tu są takie rzepy na wędkę. To jest mega fajne, jeśli sobie staniecie. No zobaczcie, on trochę mi koślawo stoi, ale z tego względu, że tam jest górka lekko, wiecie? Można sobie tu oprzeć wędki. Następne, co mnie drażni, i to już w samym namiocie, że tu na samym środku nie ma żadnego kółeczka, haczyka, żeby sobie zamontować jakieś światełko czy cokolwiek. Nie ma tu nic. Nie ma żadnej kieszonki. Zobaczcie, no nie ma żadnej kieszonki. Goło. Tu jest goło. Druga kwestia. Zobaczcie, namiot się składa na rzepy. Gdzieś czytałem, że niektórzy by woleli, jeśli byłby na zamki. Myślę, że fajną opcją by był, jakby był na zamek i na rzepy. Kolejna sprawa, gdy zamkniemy namiot. Czego tu brakuje? No brakuje tu jakiejś siatki, wentylacji takiej. Jedyna wentylacja, jaka jest, to trzeba sobie uchylić. No, bardzo słabo to wygląda. Lepiej jakby to był taki jakiś siateczka, którą może od tamtej strony można sobie zasłonić, zabezpieczyć. W miarę potrzeby trzeba sobie otworzyć. Kolejną sprawą, jaka mi się nie podoba, jest podłoga. No, wybaczcie, nie chcę mi się jej wkładać, ale wam powiem, o co chodzi. I zobaczcie, to jest kształt podłogi. I teraz tu Jest logo Anacondy, prawda? Czyli analogicznie myśląc, że tędy mamy wejście. No i tak bym też do tego podchodził, z tym, że skoro jeśli tam jest wejście, to tu jest tył. Jeśli to sobie zamocujemy na rzepy, to każdy kolejny rzep w namiocie jest później przesunięty w prawą stronę i finalnie nam wychodzi tak, że gdy mamy zamknięty namiot, mamy jeszcze taki, można powiedzieć, chodnik, który nam tak sterczy. O, który wyobraźcie sobie, że tu jest namiot właśnie i tu się tak zamyka. I on tak nam sterczy. Nie wiem, czy to tak ma być, czy nie. Trochę dla mnie słabo, bo każdy kolejny rzep jest tak przesunięty w prawo, że przykładowo tu mamy róg namiotu, to jest przesunięty tak rzep, a tu są rzepy od namiotu i nigdzie tego przymocować, trzeba sobie mniej więcej robić, wtedy wychodzi, że podłoga jest tak złożona. Kolejną bardzo fajną sprawą w namiocie jest tylnie okno. Wierzcie mi, że podczas słonecznego dnia robi to mega robotę, wentyluje nam cały, cały namiot. Nie robi się duchota. Raz zamknąłem dosłownie na chwilę, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Jest kolosalna. Oprócz tego, że namiot jest tutaj na zamek bok, to jeszcze jest tutaj dół na rzep. To robi fajną robotę, gdy puszczamy, sam się zapina. Możemy sobie otworzyć. Rolujemy sobie drzwiczki od tyłu w rulon i tu jest takie sprytne, fajne na gumkach zapięcie z każdej strony. Tu też i z drugiej strony też. Kolejną bardzo fajną sprawą jest to, że możemy namiot sobie bardzo szybko zwinąć i zrobić funkcję otwieraną. I z drugiej strony to samo. A tak mamy przestrzeń, nie? Jest naprawdę miejsca multum. Ja mam 1,90 m parę wzrostu i żeby jak kucnę, znaczy kucam, mam tutaj już mam głowę do środka, gdy kucam, o, troszeczkę mi brakuje z jakieś tyle. No, o staniu to nie ma mowy. Gdy jest ta ścianka tu złożona, to się wydaje, że mamy mało miejsca wtedy w namiocie. Bo gdy ją rozłożymy, ona jeszcze nam tak zabiera, o, podłoga się lata, jeszcze nam tak zabiera dookoła. Całą robi nam powierzchnię namiotową. Wchodzą śmiało dwa łóżka karpiowe. I tak naprawdę co mogę powiedzieć o namiocie? Jest to ekskluzywna jedynka.
Miejsce jest na dwóch, ale już jest wtedy ciasno. Idzie spać, idzie komfortowo posiedzieć, ale jedyneczka to jest taki komfort, pieska bierzecie i naprawdę jest super. Jest miejsca wtedy tyle, że wiadomo, im dłużej się jedzie na ryby, tym potrzeba więcej miejsca w namiocie. Taki namiocik to jest petarda jedynka. Teraz największy minus namiotu. Wybrałem ten namiot z tego względu, że niby lepsza według mnie firma, tylko że Mikado miał podane jeden szczegół. Tam było 8000 słupa wody, nie wiem dokładnie jak to nazwać, ale chodzi o to, że jeśli napór wody, o może w ten sposób, a ten miał 5000. I tak sobie myślę, na jednej stronie znalazłem, chyba tam była strona pleciona sklepu wędkarskiego, było napisane, zresztą ja tam kupiłem właśnie, i tam było napisane 8000 i mówię, a dobra, chyba się znają, to biorę. I powiem wam, nie ma różnicy, czy 5, czy 10, czy 12, jest jedna bardzo ważna kwestia. Do namiotu trzeba dokupić narzutę. Narzuta do tego namiotu kosztuje 500 zł. Ja dałem 900 z jakimś hakiem, a całkiem niedawno znalazłem właśnie namiot z narzutą za 1000 chyba 200 zł. Także trzeba szukać i to jest priorytet. Musi być narzuta na namiocie. Gdy mamy gorąco, świeci słońce, robi nam na tych żeberkach taki fajny bufor, a gdy pada deszcz, jest mroźno, nie skrapla się w namiocie. Oczywiście po 24 godzinach deszczu, mocnego deszczu, nie przeciekł mi, ale bałem się dotknąć powierzchni namiotu, żeby mi wtedy nie zaczął przeciekać, bo gdy już zużyłem namiot z samego rana, gdy już się składałem do domu z samego rana, namiot był cały mokry. I tu w tym miejscu tylko tak dosłownie puknąłem i z drugiej strony dosłownie zaczęło mi się ciurkiem lać. Jak nie dotykam namiotu, to wszystko jest super. Także myślę, że jakoś mniej więcej szczegółowo to Wam opowiedziałem o namiocie. Już miałem zrobić tą recenzję dawno, ale mówię, musi być przetestowany tak, jak się testuje nad wodą, czyli w piachu, w kurzu i właśnie tam wychodzi ten mankament, że te rurki jest ciężko wsadzić. Składanie jest bardzo proste, w odwrotną stronę dosyć nawet idzie to szybciej, z tym, że te pierwsze rurki wyciągnąć trzeba naprawdę trochę siły i trochę pokombinować, bo trzeba sobie podnieść, tu obniżyć, tu podnieść, tam obniżyć. Jak już złoży się pierwsze trzy, wtedy wszystko już idzie. I już tak naprawdę ostatnia kwestia samego namiotu. To jest dosyć takie śmieszne, ale warto się wyposażyć w jakiś choinkę, odświeżacz powietrza. Namiot sam w sobie, gdy dostanie wilgoci takiej nocnej, że to nie deszcz, a sama taka wilgoć nocna nad ranem, No tak capi, mi tak to przeszkadzało, to jest taki, no dziwny nazwać nawet taki zapach, ni to zgnilizna taka, ni to taki mokra guma. Naprawdę tak ciężko, bardzo ciężko. Nie jest to jakoś mocno odczuwalne, nie jest to jakieś takie, że wali w nozdrza, ale po całej nocy normalnie wyszedłem z namiotu i mnie głowa bolała, nie? No, od tamtej pory już sobie zawsze wożę ze sobą jakąś odświeżacz powietrza. I jeszcze jedno, mówię, jakby tu jeszcze były takie szeleczki na przykład zrobione, żeby sobie włożyć jakiś tablecik, jakiś telefon, siatka taka nawet, żeby przytrzymać. No, ja to sobie sam zrobię, ale mogłoby coś być, bo ostatnio na przykład tablet żeśmy wieszali, to tą furtkę tutaj musiałem ściągnąć i położyć tak po prostu za kieszonkę i w ten sposób wisiał nam tablet. A tu otwarta przestrzeń, niepotrzebna, ale warto byłoby porobić jakieś kieszonki, bo ich brakuje, nie? Dobra, to chyba tyle. Mam nadzieję, że chociaż jednej osobie pomogłem przy wyborze namiotu. Na razie, hej!